Jaki ładny dzień! Wszystkiego dobrego, piesku. Idę zobaczyć, co... Co? Chciałem iść zobaczyć, co u Koko, a tutaj widzę jakąś stertę liści. Ja tu wczoraj sprzątałem. Koko, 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 słuchaj, ja wczoraj sprzątałem na podwórku, a tam są jakieś liście.
Tak, tak, słucham.
Chodź, chodź, o, chodź to zobaczyć.
To, to, to jest niemożliwe. Co to jest?
Myślisz, że co? Że kto to teraz posprząta? To twoja sprawka?
Nie, ja byłem w domku, tresowałem mojego psa.
No to dalej, niszczymy to, sprzątamy.
Co to ma być?
Co? My- Myślisz, że ta wajcha to jest jakaś podstęp albo coś takiego?
Hmm.
To chyba niemożliwe.
Nie, chyba nie.
Ja ją, ja ją użyję. Dobra. Gdzie ja jestem? Gdzie jest, gdzie jest Koko? Gdzie jest Koko?
Co?
Koko!
Jesteś!
Koko, zadziałało! Użyłeś też tej wajchy?
Tak właśnie.
Okej, zobacz. Tu jest pełno lucky bloków.
Takie bloki.
Ale zobacz, tu też są jakieś napisy. Jesteście uwięzieni, musicie zniszczyć je. Czy, czy chodzi o te lucky bloki?
Nie. Chyba tak, bo po co by stało ich aż tyle?
Patrz. Aby wrócić do domów, musicie dostać się na sam koniec. Ale to wystarczy tak przebiec. Czy...
No chyba nie, no bo tutaj pisze wyraźnie, zniszczyć je.
A nie możecie oszukiwać, bo wasze zwierzaki znikną na zawsze.
O nie!
Nasze, nasze pieski! Ja, ja nie mogę do tego dopuścić.
Właśnie nie, nie.
Y, powodzenia i tak wam się nie uda. Ha, ha, ha. Co? No to jeżeli nam się nie uda, to po co próbować?
No, no nie wiem, no ale zawsze warto spróbować, nigdy się nie poddawać.
No, no w sumie racja, jeszcze nie spróbowaliśmy, to, to musicie.
Tak, a tu jeszcze pisze, no.
Idźcie, idźcie kolorami. Czekaj, tu jest żółty, to, to tak jak ty.
Ty, to jest mój.
A, a ja mam szary, tak, taki jak ja.
Tak, a to masz szary. Tak.
No to, no to myślisz, że możemy zacząć yy, niszczyć?
No chyba tak.
No, bo musimy, tak, no to, to, to ja, to ja zacznę?
No tak, że nasze zwierzęta nie zginęły. Dobrze.
Y, wypadł mi patyk. Okej, to myślę, co?
O, co to jest za jakieś T N T?
Masz, masz całe multum T N T. To będzie tak łatwe. Mi wyleciały patyki, a <laughs> łatwizna. O, zobacz, możemy puścić sobie muzykę.
O, co to masz? Można.
Ale, ale nie. Nasze pieski są ważniejsze. Musimy zrobić to szybko.
Tak.
Teraz ty. Co?
Co to się stało?
Gdzie ty jesteś? Muszę cię uratować.
Pomocy!
O nie! Możesz płynąć?
Pomocy! Nie mogę.
Musisz się szybko wydostać.
Szybko.
Szybko!
Szybko do góry! Do góry! Szybko!
O, udało się!
Teraz uważaj, żeby wrócić tu.
Uwaga!
Dobrze, fajnie.
Jestem.
To może być jednak trudniejsze, niż nam się wydawało.
No chyba tak.
Jeszcze się robi noc.
No.
No dobra, no to wskakuj na tą żółtą linię i, i otwieramy dalej. Nie, nie możemy zwlekać. Ja, te, teraz ja.
Dobrze.
Zobacz, mam złote ubranie.
Co na zbroję?
Mogę ci oddać, to mogę ci oddać.
To dziękuję ci bardzo.
Dasz radę złapać? Łap!
Chyba dam. O, o.
O nie, Koko. Spadł. Co? Koko, co ty tu robisz?
Jestem!
Jest...
Odrodziłem się!
Ale dlaczego tutaj? Jesteśmy skazani na to miejsce?
No, no chyba tak.
No to, no to dalej, szybko.
Lepiej to kontynuować, żeby nasze zwierzaki nie zginęły.
No szybko, szybko. Teraz twoja kolej.
Już. O nie!
O nie, wpadłeś do lawy.
O nie!
Nie mam jak cię uratować. No i Koko spłonął, czy się odrodził?
Jestem!
Tak, dobrze, Koko, żyjesz. Wracaj na miejsce, musimy szybko ratować nasze pieski.
Jestem.
Teraz moja kolej. Co? Ja mam kwiatka, zobacz! Zobacz, ja mam kwiatka, romantyczny kwiatek.
O nie!
Teraz twoja kolej, teraz twoja.
O nie!
Co to jest?
Co to jest?
Blok złota!
Blok złota.
Ale ci się trafiło. Ja mam złote spodnie, a ty masz złoty blok. Jak będziemy mieć kilo, możemy się wyposażyć.
Tak. Można.
Dobra, teraz ja.
Tak.
Co? Skórzany! Patrz!
Skórzana zbroja.
Mogę ci... Pożyczę ci. Masz, ubierz się. Bo ty często, często ci wypadają jakieś złe bloki.
Dzięki.
Teraz twoja kolej. Musimy... Co, co to za piramida?
O nie.
Zobacz, teraz mogę do ciebie przejść. Co? Koko, gdzie ty jesteś?
Halo, pomocy.
Nie masz jak się wydostać?
Pomocy, nie.
Co? No to trzeba kopać.
A tutaj mam jakieś lucky bloki w środku.
Co? Nie używaj ich.
Mam kilof, mam mieczyk.
Co? Nie...
Mam mieczyk diamentowy.
No to teraz już na pewno damy radę. Tych bloków...
Czekaj.
Co? Tych, tych bloków nie niszcz.
Trzeba... Łuk, łuk.
One są niepotrzebne.
Trzeba wyjść stąd.
Dalej, szybko, kopiemy, kopiemy.
Jak najszybciej.
Pomogę ci.
Ja już jestem.
Dobra, teraz moja kolej.
Tak.
Zobacz.
Enderperły.
Mam dwie sztuki. Myśl...
O, wow.
Pożyczę ci, pożyczę ci, żebyś miał. No, te krowy mi, świnie mi przeszkadzają. Zobacz, zobacz, co to jest.
Dzięki.
Co to jest?
Co?
Ile ich tutaj jest?
Świnie na świni! A do góry jest jakiś villager!
O nie.
Myślisz, że możemy z nim porozmawiać?
Chyba można.
No właśnie nie.
O nie.
Dobra, musimy wracać!
Musimy ratować nasze zwierzęta.
Teraz twoja... Teraz twoja kolej.
O nie, co to są za slajmy?
To chyba nic groźnego.
Chyba tak.
Teraz ja. Co? Ja mam siekierę. Koko, teraz twoja kolej. Szybko.
Idę szybko.
Już widać koniec.
Gąbkę dostałem.
Gąbka?
Tak.
Uff, dobrze, że nic takiego złego, nie?
No.
Ej, zobacz, tam już widać koniec. Też widzisz?
Widzę.
Dobra, to teraz ja. Zo- Dobra, kolejny, ale on jest nieważny.
Kolejny Lucky Block.
Musimy zniszczyć te na naszej drodze.
Żeby jak najszybciej dotrzeć do naszych zwierząt.
Dokładnie. Co tam masz?
Tutaj na tej tablicy jest napisane, że teraz masz problemy.
O, o. Myślisz, że teraz będzie nam szło gorzej? Już, już.
Nie wiem, ale to się wydarzyło na mojej trasie.
Bo tutaj już taki kawałek przeszliśmy. To, to idzie nam dosyć szybko.
No tak, to teraz jest twoja kolej.
Dobra. Zobacz, znowu mi wypadł Lucky Block.
To jest niemożliwe.
Dokładnie, ale stało się. Teraz twoja kolej.
Już. O, jedzonko mam.
Masz, en masz enderperły.
I enderperły. Dwie.
No dobra, no to szybko, szybko. Znowu siekiera mi wypadła.
Siekierka.
Teraz mam dwie. No dobra.
O, mam zbroję.
Co, co ci wypadło?
Żelazną zbroję dostałem.
O, to fajnie. Ja mam tylko złoty hełm i złote spodnie, ale to dobrze, że ci wypadło. Teraz moja kolej. O, o, co to było?
O. No właśnie, no nie wiem, no błyskło się i...
Czy to nie był jakiś kliper?
No właśnie nie wiem, bo to tak z nieba się błyskło nagle.
Wiesz co? Musimy, musimy iść dalej. Szybko.
Musimy szybko.
Szybko, szybko. Ja muszę uratować mojego pieska. Zobacz, są nasze rzeczy. Masz, masz nadal swoją zbroję? Szybko! Co tak długo?
Biegnę, bo ja tutaj mam zamki porozstawiane na mojej drodze.
No dobra, teraz twoja kolej.
Biegnę. O nie, aż na mur zniszczyło.
Ubra- musisz, musisz, musisz ubrać, ubrać rzeczy musisz.
Już ubieram. Na razie założę tylko buty i spodnie. Mieczyk dostałem i siekierkę.
No to fajnie, to, to, to teraz moja kolej. Ja, ja teraz będę niszczył. Patrz, patrz, co mi wypadnie.
Dobrze.
Jakieś zupy mi wypadły.
Jedzenie.
Ale ja nie jestem głodny.
Ja też nie.
No to myślę, myślę, że teraz twoja kolej.
Zostaw na później.
Co to było?
No, no nie wiem, no.
To była jakaś...
Znowu uderzyło.
To była jakaś eksplozja.
No chyba tak, a może to teraz był Creeper.
Ja nie wiem, ale chyba coraz gorzej nam idzie.
No chyba tak.
Szybko, szybko wracamy na miejsce. Szybko, szybko, szybko. Musisz przez te zamki coraz szybciej przechodzić, bo mamy coraz dalej do chodzenia. O, mam moje rzeczy, ale chyba nie mam już zbroi.
Ja tylko mi, mi tylko zostały spodenki.
Dobra, teraz jest moja kolej. Uwaga. O, wypadło mi bardzo dużo T N T, ale nie jest mi to potrzebne.
O, T N T.
Ja to, ja to wyrzucam. Najważniejsze są moje pieski.
Tak jest.
Teraz...
Jeszcze? O nie!
Uwaga! Musisz się uratować!
O nie! O nie!
Szybko!
O nie!
Szybko! Nie zdążyłem cię uratować. Gdzie ty jesteś? Koko! Koko! Czy Koko był?
Puszek, już biegnę!
Koko! Koko, widzę cię!
Tak! Biegnę!
O, dobrze, że nic się nie stało. Nie chciałem być sam z tym. Chodź szybko, szybko musimy.
Biegnę, biegnę!
Musimy szybko kopać, bo już mamy bardzo mało czasu.
Trzeba się spieszyć.
Teraz... Dobra, teraz jest moja kolej. Mam jakąś, mam jakąś skrzynkę.
Skrzynka?
Dobra, otwierać?
Tak, otwórz, otwórz.
Jakieś podstawowe rzeczy, ale wezmę kilof, bo, bo nie mam.
To przyda ci się na pewno.
Dobra.
Teraz moja kolej.
Ja się, ja się, ja się odsuwam. Ja się odsuwam.
O, pieski!
Całe mnóstwo.
I mają kolorowe obroże. Ten ma pomarańczową, ten ma, czer- ten ma zieloną, a ten ma niebieską.
Nie. To nie są nasze pieski.
To nie, nasze są pieski w domku.
Musimy, musimy iść dalej.
Tak jest.
Teraz wypadło mi T N T.
T N T.
Dobrze. Ja się odsuwam. Co teraz? Co ty, co tobie wypadło?
Y, zbrojka złota.
No to super. Zos- zostały nam ostatnie trzy laki bloki.
Zakładam ją.
I się może uwolnimy. Słuchaj.
Miejmy nadzieję.
Teraz, teraz ja. Ha, wełna.
Wełna.
Super, super. Jest bardzo łatwo, wydaje mi się.
To teraz moja kolej.
No, ja się odsuwam za...
O nie!
Co? Co? Zrobiłeś noc!
Ciemno!
Zrobiłeś noc!
Zombiaki idą!
Trzeba się chować.
A,
Idę cię ratować! Szybko tutaj na ten podest!
pomocy!
O nie! Zostawiłeś mnie samego teraz. Nie mam... Mam dużo wełny, uratuję się. Muszę ich zepchnąć.
Dobra, są pospychani. Ale jeszcze są po tej stronie. O, szybko, szybko, nie! Dobra, nie, szybko, bo mnie zrzucą.
Puszek, biegnę do ciebie.
O, dałem radę, już nie ma tych złych zombiaków. Ale teraz naprawdę musimy się śpieszyć, bo jest noc.
Dobrze. Bo już ciemno się stało.
Teraz twoja... Nie! Teraz moja kolej.
Twoja kolej.
Ja się boję. Dobra. Jesteśmy blisko. Co?
Jakaś miksturka.
Chyba... Heropotion. Wypijam. Mam super, super umiejętności. Jestem super szybki.
Jak ty szybko, ja... Jak ja cię nie widzę, gdzie ty jesteś?
Co? Jestem niewidzialny? Zobaczcie, jestem niewidzialny.
Gdzie ty jesteś?
Teraz Koko mnie nie widzi. Czy on się ze mną jakoś będzie... Koko, Koko, czy ty mnie słyszysz?
Puszek!
O nie, myślę, że Koko musi kontynuować.
Puszek! Ja tutaj zniszczę.
Dobrze, Koko zniszczył.
Ko- kotki mam jakieś.
Wypadły mu koty.
Tak, mam nadzieję, że Puszek to zauważył i teraz jest jego kolej.
Niemożliwe. On powiedział, że teraz moje... Muszę to zrobić. Co? Jakiś hero villager. Czy on zobaczy, że zniszczyłem Lucky Blocka?
O, tu na drodze Puszka już nie ma Lucky Bloków. Teraz jest moja kolej. Jakieś drewniane...
Co? Villager. Tak można.
Jakieś drewniane itemki w ogóle dostałem.
Nie.
No, ale...
Nieważne, co ten villager ma za itemy. Muszę, muszę, muszę biec.
Ale już mamy koniec!
Szybko. Tak, Koko.
Jesteś wolny!
Jesteś wolny, też mam. Koko, użyj to. Dobrze.
Jestem w domku!
Teraz moja kolej. To mój domek. Koko.
W końcu ciebie, ciebie widzę, Puszek!
Cześć, Koko. No, jest masakra.
Ale ci powiem, to była masakryczna historia. To trzeba zniszczyć tą dźwignię.
Zniszcz to. I wyrzuć.
I wywalić ją trzeba.
Ja mam pomysł. Użyjmy T N T do wysadzenia tego.
Ale to chodźmy gdzieś tam dalej, żeby naszych domków nie rozsadzić.
Masz rację, masz rację. Użyjmy tego tutaj.
Chodź, tutaj popłyniemy na drugą, tutaj.
Tutaj. Tu będzie dobrze.
Dobrze, to połóż, zrób taki, wyrzucamy.
Wyrzuć ją. Wyrzuć. Dobrze. Uważaj na zombiaka. Szybko uciekamy.
O, uciekaj!
Uciekamy. Została zniszczona.
Wybuchło.
Szybko wracamy do domków.
Teraz szybko do domku.
Chodź do mojego domku.
Idę.
Mój piesek!
Jest, a mój będzie?
A twój? Szybko, szybko biegniemy!
Czekaj. Biegniemy.
Szybko, pu- szybko, Koko!
Biegniemy.
Zamykaj drzwi, bo Creeper biegnie!
Jest mój piesek.
Jest twój piesek! Uratowali!
Jak dobrze.
Uratowaliśmy pieski!
Ale ten dzień był dzisiaj pełny wrażeń.
O, masakra! Ja wiesz, ja idę spać.
Ja chyba też, bo za dużo się działo.
Szybko. Dokładnie, ja idę spać.
To pa, pa.
Na razie, Koko.